Ej, łunie, jeszcze jeszcze Hej, ho, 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 ho. Zajmuję się wyjaśnieniem, czemu ma służyć jakiś dziwaczny behawior ryby, która boi się kormorana, czy jakiejś rozwielitki dafnia, która boi się właśnie tej ryby. Które cechy w jej strukturze są spowodowane tym, że ona musi za wszelką cenę uniknąć śmierci w brzuchu drapieżcy, żeby wydać własne potomstwo. I temu podporządkowane jest całe jej życie. Drapieżca sprawia, że zamiast jednego gatunku mamy całą masę najrozmaitszych gatunków, bo żaden z gatunków nie zyskuje roli monopolisty. Żaden z nich nie zagarnia wszystkiego dla siebie, co by się niechybnie stało, gdyby nie było drapieżnictwa. Próbuję udowodnić światu, że drapieżca jest niesamowicie ważnym czynnikiem, który zwiększa różnorodność biologiczną. Jeszcze raz powtarzaj mi głębokości, dobra?
Dobrze. Troszeczkę się wypłyca, ale nadal jest sześć,
Dalej, częściej mi mów.
pięć, pięć pięćdziesiąt, pięć trzydzieści, pięć dwadzieścia, cztery.
Z powrotem kontruj i kontruj. Dopóki nie wyrównasz, musisz kontrować. Prawda? I jak dobrze trafiłem, to przepłyniemy trzydzieści dokładnie.
Jest osiemnaście metrów.
Ostatni raz zrobiłem ten profil piętnaście lat temu, ale mimo wszystko wierzę, że trafię po tych piętnastu latach. O, troszkę w prawo. Woda oznaczała podróż i dlatego w końcu trafiłem na tą wodę. Nie jako marynarz, nie jako nawigator, nie jako mechanik pokładowy, nie jako budowniczy okrętów, tylko jako biolog, bo w końcu to mi się wydało najciekawsze, żeby być na wodzie i próbować zrozumieć, co w tej wodzie się dzieje. Zostaw sobie z pół... Ile? Dwa metry potrzebujesz do kadzi?
Mhm. To już, to już, to już, to już.
Tyle? To już, może to, dobra.
Tak.
I trzymajcie ten kabel w ten sposób, dobra, proszę, a nie w czym w postaci takiego.
Jasne. Dobrze.
Voila.
Dobra.
Gasimy? No to otwieram. A wiesz, jak ja najbardziej lubię skakać?
Nie, ja, ja nie, tak już nie.
Jeśli już nie z dachu?
Ja jestem niefotogeniczny.
Lubię skakać naj...
Jezu, jakie...
Popatrz, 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 tak, rozumiesz, tu stajesz, odsuń się.
<laughs> Tak. I... O tak, nie.
Biegniesz i... To nie płynie.
Ja bym też chętnie wszedł do wody, tylko nie wziąłem kąpielówek.
No niech pan w dżinsach wchodzi.
Nie, nie pan, tylko ty, Maćku. Do wody, do, do wody.
Maciek, właź w dżinsach!
Ciągle liczę na to, że się zdarzy coś jeszcze najważniejszego w moim życiu. Że jeszcze rzecz najważniejsza mi się nie przydarzyła. Co ja myślę, że każdy naukowiec musi w coś takiego wierzyć, skoro dalej uprawia intensywnie naukę, zamiast zarabiać pieniądze i zapewniać lepszy byt swojej rodzinie. Wierzę w racjonalność ludzkiego umysłu. Wierzę w to, że wszystko można zrozumieć, wszystko się da wyjaśnić. Kiedyś. Y yo queremos mucho registrar y pagar por uh, registración.
Og så var det var en god story, for det var det som du sier, det var både hode og hale på den. Det var en uh, hypotese bak det, og det var gjort liksom alt som skulle til for å gjøre det til en komplett historie.
But I, I was really afraid that I would, at the beginning, I was simply closing my eyes.
Mye av dette bærer jo preg av å være litt sånn sammenrast, ikke.
から入れるっていうのを繰り返してたってチャンさん言ってましたよ。
ええ、本当に？
はい。で、あの頃はなんか結構適当だったってなんかチャンさんが言って。
Я уже много забыл, я учился по-русски в школе.
No,
Все равно, тем не менее,
Все равно мы можем друг друга понимать.
można, można, można się понять.
И я могу понимать чешский.
Ah, y ahorita en el siguiente descanso te doy mis datos.
Gracias.
<laughs>
Dobra nauka to jest taka, która po kilku latach, po kilkunastu latach w dalszym ciągu jeszcze komuś się do czegoś przydaje, żeby na niej budować kolejne hipotezy i rozwiązywać kolejne jakieś zadania badawcze. Zadaniem naukowca przyrodnika jest zrozumienie mechanizmów, które prowadzą do takiego, a nie innego stanu rzeczy. Naprawdę nigdy się nie zastanawiałem nad, nad tym, jakie sobie stawiać zadania. Po prostu, żeby być wiernym temu, co się robi. Nie kompromitować się, pozostawać uczciwym i starać się wyjaśniać rzeczywistość.